Śmierć Andrzeja Leppera do dziś budzi ogromne kontrowersje. Spróbujmy wyjaśnić, dlaczego. Oficjalna wersja jest prosta. Samobójstwo. Śledztwo wykluczyło, by ktoś mu w tym pomógł. No właśnie, mimo upływu lat wiele osób wciąż w to po prostu nie wierzy. Dlaczego?
Jego najbliżsi współpracownicy mówili coś zupełnie innego. Twierdzili, że był pełen energii.
Mamy tu więc dwie kompletnie różne opowieści. Z jednej strony depresja, z drugiej plany na przyszłość.
Co ciekawe, wątpliwości budzi też samo śledztwo. Pozostawiło ono sporo pytań.
Na przykład w dniu śmierci w biurze Leppera były dwie tajemnicze, nieidentyfikowane osoby.
Tych osób nigdy nie odnaleziono. Do tego dochodzą jeszcze niezbadane ślady i otwarte okno.
Nawet dowody, które miały świadczyć o jego stanie psychicznym, są niejednoznaczne.
Przykład? Znalezione zaklęcie na pieniądze. To była desperacja, czy może oznaka walki?
Zastanawiające jest też to, że nie zostawił żadnego listu pożegnalnego. To dość nietypowe.
A może kluczem do całej tej zagadki jest to, co wiedział AndrzejLepper?
Tu pojawia się tak zwany motyw wiedzy. Mówi on, że Leppera uciszono, bo miał coś ujawnić.
Logika jest prosta. Miał haki, chciał je ujawnić, więc go wyeliminowano. To silny motyw.
A chodziło podobno o naprawdę grube sprawy polityków, umowy gazowe, a nawet kontakty na Białorusi.
Niektórzy idą o krok dalej, widząc w tej śmierci element większej, niepokojącej układanki.
Mówi się nawet o seryjnym samobójcy. Chodzi o eliminowanie niewygodnych ludzi i pozorowanie samobójstw.
W tym kontekście wymienia się też generała Petelickiego, Ireneusza Sekułę i inne głośne nazwiska.
I właśnie dlatego, gdy zbierze się te wszystkie elementy, oficjalna wersja zaczyna trzeszczeć.
Podsumujmy. Mamy sprzeczne zeznania, błędy w śledztwie i bardzo mocne motywy, by go zabić. Samobójstwo czy może morderstwo? Po tylu latach prawda o śmierci Andrzeja Leppera wciąż nie jest znana.